Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Mniej więcej śpiewa na solo. Mniej więcej jest Marco Polo. Jedziemy włosa na czworo. Bardzo serdecznie. Miło wrócić po paru latach z najnowszym programem mniej więcej. Sala, Szeptu pół kroku, sala, przyszła koza do woza, sala, się zaraz zaczyna, sala, mniej więcej gotowa. Sala, Szeptu pół kroku, sala, przyszła koza do woza, sala, się zaraz zaczyna, sala, mniej więcej gotowa.
Jest taka, że jakby co, nie, właśnie mówię, jakby co, nie mamy dla nikogo.
No jaka? A, jakby co? Ale jakby co? Czyli nie, nie ma mnie dla nikogo?
Nie mnie, nie pana nie ma, tylko mnie nie ma dla nikogo.
A pana burmistrza nie ma dla nikogo.
Przecież mówię, tak?
Czyli sytuacja jest taka, że jakby co, to nie ma mnie dla nikogo.
Pana burmistrza nie ma dla nikogo.
Pana burmistrza nie ma dla nikogo, jakby...
I teraz niech pan się skupi. Ja siedzę tu do piętnastej, żeby nie mówili, że burmistrz to nic nie robi, że burmistrz to tylko siedzi i pierdzi w stołek.
To właśnie, trzeba by stołki wymienić, bo już się...
Stołki się wymieni po wyborach. Pan pilnuje drzwi, po piętnastej zamykamy to wszystko w pizdu i zabieram pana na ognisko.
Tak? Tak, właśnie, bo ja tyle drzewa narżnąłem.
Narżnąłem.
Pan też to kiedy my to spalimy?
Dobra, niech pan po prostu pilnuje drzwi, dobra? Niech pan się zajmie
Dobrze, idę.
Dzień dobry.
drzwiami. Oho, aleś pan przypilnował drzwi.
Musiała być szczelina, wleciał jak bąk.
Dzień dobry, przepraszam, a pan w jakiej sprawie?
Byliśmy na wywiad umówieni.
Dzisiaj?
Tak.
Ja z panem?
Nie, pan ze mną.
To się bardzo źle składa.
To, y, tak, bo y, proszę pana, sytuacja jest taka, że jakby co, to pana burmistrza nie ma dzisiaj dla nikogo.
Nie, no zaraz, panie burmistrzu, jak pan startował w wyborach, to z hasłem jestem dla wszystkich. Na każdym płocie było wylepione.
Mówiłem panu, panie Waligóra, że to hasło jest z dupy?
Ale to jest hasło pańskiej małżonki, jestem dla wszystkich, to.
Ludzie, trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam.
No może trochę z dupy, ale...
Nie, zaraz, moment, stop, stop, stop.
Będzie się nagrywać, proszę pana. Żadne słowo nam nie umknie.
Bardzo czym nazwałem pana, ale na pewno nie przez takie chuj, jak pan napisał.
A możemy już zacząć?
Im szybciej, tym lepiej. My dzisiaj mamy bardzo ważne ognisko.
Tak, ja tyle drzewa narżnąłem, że...
Narżnąłem.
Pan też kiedy my to spalimy?
Proszę.
Dlaczego bez konsultacji z kimkolwiek postanowił pan zmienić herb naszego miasta?
Panie redaktorze, jak pan doskonale wie, nasze miasteczko nazywa się Stolec. Stolec to przepiękne miasteczko ze wspaniałą historią, cudownymi ludźmi i niestety bardzo niefortunnym herbem. I powstała taka społeczna potrzeba, żeby ten herb wreszcie zmienić. A ja jako burmistrz Stolca nie mam wyboru. Ja muszę chodzić za każdą potrzebą.
Ale
Radio Sud, Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.